Podczas wizyty prezydenckiej we Lwowie stał się cud. Naprawdę. Dlatego, że na cmentarz Obrońców Lwowa, czyli na tak zwany cmentarz Orląt, powróciły kamienne lwy. Było to utrzymywane w wielkiej tajemnicy. Dopiero dzisiaj pojawiły się o tym pierwsze artykuły i mam nadzieję, że Polska Agencja Prasowa jeszcze dziś wieczór coś więcej o tym napisze. I to są te lwy, które były obok łuku chwały, czyli łuku triumfalnego. Co prawda nie mamy większej nadziei na odbudowę samego łuku, ale przygotowano specjalne podmurówki. Postawiono autentyczne lwy, które były jeden wrzucony na trasę na Winniki, który jest w opłakanym stanie, dlatego że stał w krzakach, a drugi mieścił się we Lwowie, przenoszono go z dzielnicy do dzielnicy i jest w nieco lepszym stanie. Ale już dzisiaj mogę z pewnością powiedzieć, że oba lwy autentyczne stoją na cmentarzu Obrońców Lwowa, obok łuku chwały, tam gdzie były jeszcze przed wojną, przed tym jak Sowieci zniszczyli cmentarz, i tak samo schody, które prowadzą w dół, są odremontowane i normalnie można nimi wejść. No co prawda jeszcze nie tak jak kiedyś, bo tam jest mur cmentarny, ale można stanąć na dole tych schodów, popatrzeć się na arkę, gdzie mamy napis „Polegli, abyśmy wolni żyli”. Można zobaczyć te same lwy. I ja myślę, że wielu Polakom, wielu kresowiakom pociekną łzy z oczu. Robione to było w tajemnicy przed protestami, w obawie, powiedzmy, przed ludnością miejską. Gdy zabrano lwy, powiedzieli, że na renowację, aby ludność nie protestowała, i wykonano na fabryce w Lwowie przy ulicy Mącznej dwa identyczne odlewy tych lwów. I te odlewy postawił z powrotem tam na drodze na Winniki i tak samo w dzielnicy Kleparów, gdzie stał ten drugi lew, a oryginały są na Orlętach, czyli na naszym cmentarzu Obrońców Lwowa. I w sobotę oczekujemy przyjazdu profesora z Warszawy, Janusza Smazy, który zajmie się renowacją tych lwów. Renowacja będzie sponsorowana ze środków polskich oczywiście. Jest zaplanowana na wiosnę 2016 roku i dla nas to jest niewyobrażalny gest. Naprawdę nie spodziewaliśmy się tego, chociaż pogłoski w Lwowie chodziły już od dawna, ale myśleliśmy, że to jest coś z rodzaju fantastyki. A teraz naprawdę mamy lwy na cmentarzu Obrońców Lwowa. Każdy Polak może przyjechać, może nacieszyć oko i mam nadzieję, że za kadencji tej władzy takich gestów co do Polaków żyjących w Lwowie, nie tylko w Lwowie, na Ukrainie będzie więcej. Pozdrawiam wszystkich.